Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Kom, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnym audycji serii programów Prawo na co dzień. Współautorką programu, no i zarazem gościem moim i Państwa, jest adwokat Karolina Cichocka-Bieniek, tu obecna.
Dzień dobry.
Witam. Zmieniamy w stosunku do poprzednich audycji nieco tematykę. Zaczynamy z panią mecenas trochę inny, inną tematykę, inny program, a mianowicie zajmiemy się prawem administracyjnym. Dzisiejsza audycja poświęcona jest pierwszą z cyklu audycji dotyczących zmiany imienia i zmiany nazwiska. Jako że możemy zmienić albo imię, albo nazwisko, albo i to, i to.
Proszę pamiętać, że w ramach cyklu, który dzisiaj rozpoczynamy, będziemy poruszać się w ramach procedury administracyjnej, o czym przed chwilą wspomniał pan mecenas. Aby zmienić imię i nazwisko, musimy odwołać się do ustawy z dnia siedemnastego października dwa tysiące ósmego roku o zmianie imienia i nazwiska. Ta ustawa w stosunkowo przystępny sposób wskazuje nam po pierwsze, kto może zmienić imię i nazwisko, w jaki sposób ma to zrobić i z jakich powodów może to uczynić. Ale zanim wdamy się w merytoryczne dyskusje, powiedzmy sobie o jednej dość istotnej zasadzie w kontekście problematyki zmiany imienia i nazwiska, a mianowicie e, zasady względnej stabilizacji imion i nazwisk.
Cóż to oznacza? A to oznacza, że nie możemy sobie zmienić imienia, nazwiska, dlatego że ni stąd, ni zowąd przyszło nam to do głowy. No nie.
Nie.
Nie, nie.
<laughs>
To po pierwsze, więc musimy wiedzieć dlaczego i ten powód musi być istotny i ważny. Ale jeszcze zacznijmy od innej kwestii. Kto może zmienić w Polsce swoje imię i nazwisko, albo jedno, albo tylko jedno z tych rzeczy. Więc no, po pierwsze te trzydzieści osiem milionów obywateli Rzeczpospolitej należy odjąć od tych, którzy są małoletni, bo oni sami z tym wnioskiem nie mogą wystąpić.
To prawda.
Prawda? Po drugie, wszyscy cudzoziemcy mieszkający w Polsce, jeżeli nie są, mają tak zwany paszport nasenowski, czyli nie są obywatelami żadnego państwa. No, tych ludzi zbyt wielu nie ma. No i trzecia kategoria, Też bardzo nieliczna. Cudzoziemcy, którzy uzyskali prawo pobytu w Polsce jako uchodźcy, czyli krótko mówiąc te osoby, które przyjechały do Polski i potrafiły skutecznie wobec polskiej władzy, państwa polskiego, wykazać, udowodnić, że powrót do ich ojczyzny grozi im utratą życia, przynajmniej albo przynajmniej więzieniem i niesprawi- bez, niesprawiedliwym sądem. Prawda? No, czyli tych ludzi w Polsce też jest raczej niewiele. Czyli tak naprawdę na co dzień ta kategoria osób, która może zmienić imię i nazwisko wobec prawa polskiego, to jest punkt pierwszy. Obywatele Rzeczpospolitej, którzy są pełnoletni i nie mają ograniczonego prawa osobowego, tak?
Owszem.
Czyli mogą, są, mają pełną zdolność do czynności prawnych, inaczej mówiąc, zgodnie z kodeksem.
Zgadza się. Zgadza się. Musimy pamiętać, że ten katalog, który widzimy teraz na ekranie, jest to katalog, który ma charakter zamknięty, a oznacza to tyle, że żadna osoba, która w tym zestawieniu się nie mieści, nie może dokonać zgodnie z omawianą przez nas ustawą zmiany imienia i nazwiska. Teraz omówmy sobie kwestie, które zdawałoby się, że są bardzo prozaiczne i wszyscy wiemy, co znaczą, ale jednak nie. A mianowicie, co to jest zmiana imienia i co to jest zmiana nazwiska. Jeżeli chodzi o zmianę imienia, zacznijmy od tego. Zmiana imienia może polegać na zamianie imienia, które nosimy aktualnie, na zupełnie inne imię.
Na przykład ja, Roman, mogę powiedzieć, nie, nie, przestało mi się to nazwisko pod imię, czyli Rzymianin, podobać i chcę być po prostu zwykłym Zbyszkiem, tak?
Dokładnie, na tym by to polegało.
Mogę, mogę, no teoretycznie tak, tylko muszę wykazać, dlaczego ni stąd, ni zowąd w wieku powiedzmy siedemdziesiąt plus zachciało mi się być Zbyszkiem.
Dokładnie.
I tu jest pewien problem.
<laughs> To nie jest już takie proste, ale o tym za chwilę. Na czym jeszcze może polegać zmiana imienia? Zmiana imienia może polegać na tym, że dotychczasowe noszone przez nas jedno imię zamieniamy na dwa imiona zupełnie inne, bądź do naszego dotychczasowego imienia dodajemy człon drugi. Czyli na przykład panienka, która ma na imię Katarzyna, mogłaby stać się wskutek zmiany imienia Katarzyną Joanną. Istnieje oczywiście możliwość wykonania opcji odwrotnej, czyli osoba, która posiada dwa imiona, może z jednego z nich zrezygnować, bądź te dwa imiona zamienić na jedno, zupełnie inne. Czyli na przykład pani Katarzyna Joanna mogłaby zostać na przykład panią Julią, czy też panią Oliwią. Jeżeli z kolei ktoś posiada dwa imiona, tak jak na przykład ja, Karolina Klaudia, to zmiany swojego imienia może dokonać również w ten sposób, że zamieni te imiona kolejnością.
I stanie się Klaudią Karoliną i nikt cię nie pozna.
I nikt nie będzie wiedział, kim ja jestem.
Tak.
I skąd się wzięłaś, ni stąd, ni zowąd?
Dokładnie. Istnieje jeszcze jeden manewr, jeżeli chodzi o możliwość zmiany imienia. Mianowicie możemy zmienić jego pisownię. I to jest najłatwiej wyjaśnić na podstawie imienia zagranicznego. Na przykład wyobraźmy sobie jakąś damę, Angielkę, która ma na imię Claire. I kimże mogłaby się stać pani Claire po zmianie imienia?
Znaczy, jeżeli stałaby się obywatelką Polski.
Owszem, tak.
Albo uzyskała status uchodźcy ze Zjednoczonego Królestwa.
Status uchodźcy. Dokładnie. <laughs>
Co jest dość trudne.
Ale załóżmy, że jednak by się to pani Claire udało, wówczas mogłaby się stać naszą polską.
Klarą. I zmieniłaby tylko pisownię, a imienia by tak naprawdę nie zmieniła.
Nie zmienił.
No, tyle co do imienia, zmiany imienia, ale możemy iść, należy iść dalej, bo cały czas piszemy o zmianie imienia i nazwiska.
I nazwiska.
No więc cóż z tą zmianą nazwiska? No, możemy zmieniać nazwiska, e, nazywamy najczęściej, tak? Znaczy, możemy mieć pomysł, że zmieniamy nazwisko na jakiekolwiek inne, ale żeby mieć ten pomysł jakoś uzasadnić, no to najczęściej można go uzasadnić wtedy, gdy nasze nazwisko nas w jakiś sposób ośmiesza. Tak? Czyli ni stąd, ni zowąd, znaczy żyliśmy i urodziliśmy się jako Zbyszek Osioł, na przykład, tak? No, mamy już lat dwadzieścia, możemy decydować o własnym losie i mówimy, nie, nie, ten osioł do naszego, do mnie Zbyszka zupełnie nie pasuje. Dajcie mi spokój z tym osłem, ja się chcę nazywać Kowalski. Może o to zrobić? Wystąpić? Może wystąpić, tylko oczywiście jest kwestia, jak to uzasadni. Ale o to chodzi, prawda? <laughs> E, że możemy stwierdzić, że nasze nazwisko nam uwłacza, nas ośmiesza i w tym momencie sobie je zmieniamy. Ale możemy zmienić je jeszcze w inny sposób.
Dokładnie. Możemy również zmienić pisownię naszego nazwiska. Wyobraźmy sobie, że w naszym nazwisku istnieją na przykład znaki pochodzenia obcego, których próżno szukać w języku polskim. Wyjaśnijmy to na przykładzie. Mamy pana, który nazywa się Marcin Bryner. To znaczy, że w jego nazwisku znajduje się znak pochodzenia niemieckiego, czyli U-umlaut.
Umlaut.
Dokładnie. Otóż pan Marcin Bryner mógłby wskutek zmiany swojego nazwiska stać się panem Marcinem Brunerem. Możliwa jest także zmiana nazwiska ze względu na jego formę rodzajową, męską czy żeńską.
Pamiętać trzeba o tym, że większość języków niesłowiańskich Ma tylko formę jedną, męską. Więc jeżeli pani Kowalska znajdzie się, po mężu Kowalska, tak?
Dokładnie.
Znajdzie się gdziekolwiek na stałe, za granicami, na zachód od Polski, obojętnie czy to jest na zachód od Odry, czy na zachód od Atlantyku, i tam uzyska obywatelstwa, to uzys- wraz z uzyskaniem obywatelstwa, dajmy na to Francji czy Stanów Zjednoczonych, straci literkę A w nazwisku i zamieni się to literka A na I.
I będzie panią Iwoną Kowalski.
I będzie panią Kowalski.
I teraz wyobraźmy sobie, że taka pani Iwona Kowalski po latach pobytu za granicą wraca do małego miasteczka w Polsce. No jeżeli nazywa się Iwona Kowalski, a będzie żyła w Polsce, to ciągle będzie miała problemy urzędowe.
Problem.
W związku z tym pani Iwona może wystąpić, Kowalski może wystąpić o zmianę swojego imienia i nazwiska, przepraszam, i nadać mu e, formę rodzajową żeńską.
Kowalski.
Pozostając jeszcze w kontekście zmiany imienia i nazwiska, należy wspomnieć o jednej bardzo istotnej kwestii. Po pierwsze, zgodnie z przepisami prawa polskiego nie możemy nosić więcej niż dwóch imion. I teraz powstaje takie pytanie, taki niewielki problem. Jak prawidłowo te dwa imiona zapisać? Z kreseczką, czyli z łącznikiem, czy też bez?
Bez.
Zgodnie z zasadami polskiej ortografii dwa imiona zapisujemy bez łącznika, bez kreseczki. Ale w innych krajach e, oczywiście imiona z takim łącznikiem możemy zapisać. I na przykład tak jest w, we Francji.
We Francji.
E, jako przykład możemy podać znanego pioniera, e, tak, pionier muzyki elektronicznej, pan Jean-Michel Jarre.
Jean-Michel.
E, imię pana Jarre piszemy z kreseczką. Jean-Michel. To oznacza, że pan Jarre nie ma na imię tylko Jean, nie tylko Michel, ale Jean-Michel. To jest jedno imię.
Nie. No a co do pisowni polskiej, to przypomnę, że był taki ktoś krótko król, który miał dwa imiona. Michał Korybut, a nazwisko Wiśniowiecki.
Wiśniowiecki.
No i właśnie pisano Michał, przerwa, nie kreseczka, tylko przerwa. Drugie imię litewskiego pochodzenia Korybut, no i tu nazwisko od Wiśnicza Wiśniowiecki, tak? Wiśniowca, przepraszam, na Podolu. Yy, I to jest zakład, to jest sposób pisania po polsku dwóch imion, więcej mieć nie można. A z nazwiskami jest inaczej.
Dokładnie. Dokładnie na odwrót, proszę Państwa, jest z nazwiskami. Mianowicie, po pierwsze musimy wskazać, że znowuż możemy mieć nazwisko, które składa się maksymalnie z dwóch członów.
Dwóch członów tylko.
Z dwóch członów tylko, nie więcej. Jeżeli ktoś mówi inaczej, mówi nieprawdę, proszę Państwa.
E, Jednakże nasze nazwiska, jeżeli nasze nazwisko jest dwuczłonowe, prawidłowo powinniśmy zapisać z kreseczką.
Z kreseczką. Tak jak ty.
Tak jak ja, Karolina Cichocka-Bieniek. Wyjaśniając na moim przykładzie, nie nazywam się tylko Karolina Cichocka, ani nie tylko Karolina Bieniek, ale Karolina Cichocka-Bieniek przez kreseczkę i to oznacza, że to jest jedno dwuczłonowe nazwisko.
Nazwisko. Tylko znowu trzeba pamiętać o tym, że tymi członami można dowolnie manewrować, tak?
Żonglować. Tak.
Akurat pani mecenas została przy jako pierwsze swoje nazwisko rodowe, a drugie nazwisko małżonka.
Po mężu, tak.
Ale przecież równie dobrze mogłoby to być na odwrót.
Ale nie zdradzajmy wszystkiego, bo o tym mamy oddzielny odcinek.
I kiedy, tak, kiedy inaczej.
<laughs>
W każdym razie o to chodzi, prawda?
O to chodzi.
O to chodzi, że te nazwiska można dowolnie zmieniać, ma być nie więcej niż dwa i musi być kreseczka pomiędzy nimi.
Dokładnie.
No i teraz jeszcze jeden drobiazg. Czy możemy ni stąd, ni zowąd, yy, a, chciałem jeszcze powiedzieć o pewnym panu Marku K.
O panu Marku K., tak oczywiście możemy powiedzieć, ponieważ jest to przykład sytuacji, a w zasadzie pomysłu na imię i nazwisko bardzo niecodzienne. W dwa tysiące siódmym roku Naczelny Sąd Administracyjny zajmował się właśnie sprawą wspomnianego pana Marka K. Pan Marek chciał zmienić swoje imię na Herold Królewski, natomiast swoje nazwisko oznaczone w treści orzeczenia literką K na Teokracji, Teokracjusz. Gdyby najpierw urzędnik, a potem e, oczywiście organ odwoławczy i sądy administracyjne zgodziły się na tą konfigurację, to mielibyśmy obywatela, który nazywałby się Herold Królewski Teokracji e, Teokracjusz.
Teokracja. I tu kreseczka w środku.
E, <laughs> tak, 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 dokładnie. Natomiast dlaczego Naczelny Sąd Administracyjny się nie zgodził? Sąd wskazał, że mimo że każdy z tych wyrazów nie ma charakteru ośmieszającego, to są zwykłe wyrazy, tak? Nie mają absolutnie e, charakteru.
Nic złego w słowie Herold nie ma.
Nie ma absolutnie. Ale ta konfiguracja Herold Królewski, Teokracji, Teokracjusz może być ośmieszająca i dlatego N S A na taką zmianę nie pozwolił. I pozwólcie Państwo, że tym przykładem przejdziemy do omówienia kolejnej kwestii, a mianowicie z jakiego powodu możemy ubiegać się o zmianę imienia i nazwiska. Mamy wszystkie przykłady.
To, co było mowa, mowa czyli ośmieszające, yy, na, jeżeli no to była Maria Kowalska, ale w domu była Iwonką, no to powie, można powiedzieć tak, od dzieciństwa, jak tylko zacząłem rozumieć, co do mnie mówią, to mówiono do mnie Iwonko.
Tak, tak, tak.
Mam już dwadzieścia lat, no i chcę w końcu być Iwonką na papierze i w dowodzie osobistym.
I to będzie ten drugi przykład.
Przykład, tak?
Zmiana dotychczasowego imienia lub nazwiska.
To się raczej zdarza, delikatnie mówiąc, niezwykle rzadko, no ale się zdarza.
Tak. Ale się zdarza. <laughs>
No i Tu mamy ten przykład pani Kowalski, o którym mówiliśmy, która no, po powrocie do Polski chce być znowu normalną, zwyczajną, nudną Kowalską.
Tak, dokładnie. Iwoną Kowalską, dokładnie.
Tak, a nie panią Kowalski.
<laughs> Istnieje jeszcze opcja czwarta, mianowicie zmiana imienia lub nazwiska, które w przeszłości zostało bezprawnie zmienione. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Te ważne powody, które mamy wymienione na naszej planszy i które wymienił ustawodawca, są tylko przykładami. Ustawodawca w omawianej przez nas ustawie, w omawianym akcie prawnym nie wskazał absolutnie żadnej legalnej definicji ważnych powodów. Tak więc to zestawienie ma charakter przykładowy.
Jest przykładowe.
Tak więc jeżeli z innych przyczyn niż te będziemy dążyć do zmiany imienia lub nazwiska, to oczywiście możemy to zrobić, ale w tej sytuacji wszystko jest w naszych rękach i wszystko zależy od tego, jak dokładnie to uzasadnimy.
Jak to uzasadnimy?
Oczywiście. Natomiast e, myślę, że w ramach naszej audycji e, warto jeszcze pomówić o poprzednim stanie prawnym, o ustawie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku o zmianie imion i nazwisk, e, bowiem e, wówczas obowiązywał tak zwany spis imion polskich.
I tak.
E, I w takich sytuacjach bardzo wiele do powiedzenia w kwestii naszych imion miał urzędnik, tak, który w sposób w zasadzie dowolny mógł stwierdzić, czy nada takie imię, jakie rodzice wybrali, czy nie.
Ja urzędnik. Tak. Czy jest zdanie urzędnika w spisie, który nie był powszechnie dostępny, czy też, chociażby z uwagi na brak internetu, czy też nie. No, no, w każdym razie na pewno to eliminowało imiona obcojęzyczne, typu Brajanek na przykład, Nadia też, Nel, Poly, Pola i tak dalej, prawda?
Dokładnie. <laughs> Typu Nadia, typu Nel. <laughs> Tak, ale Pola i po, Pola, Pola dlaczego?
Nastia,
Nie dlatego, że jest obcojęzyczne, ale tu myślę, że niektóre mamy i tatusiowie mogą być zaskoczeni. Imię Pola to jest skrót od imienia Apolonia.
Apolonia.
Tak samo imię Lena to jest skrót od imienia Helena. I takie imiona jak Pola i Lena wówczas się w spisie imion polskich nie znajdowały.
Nie pojawiły, nie było. Była Apolonia, była Helena, ale nie, ale nie te skróty, które by stanowiły ewentualnie zdrobnienia.
Dokładnie. I takie imię by zostało wpisane. Tak, tak, tak. Takie imię całościowe zostałoby wpisane w odpisie.
Dzisiaj tej bariery nie ma, w związku z tym pojawiło się mnóstwo imion obcych.
Dokładnie.
Albo jakoś spolszczonych, wyglądających jak to chce, albo imion starosłowiańskich, które zostały recypowane przez rodziców do dzisiejszego języka polskiego.
Ale na... I na pewno rodzice są z tego powodu bardzo szczęśliwi, że już żaden urzędnik o imieniu ich dziecka nie decyduje.
Nie decyduje, tylko oni. A co porobią potem dzieci, to się okaże.
Tak, ale... <laughs> Dokładnie. A teraz ciekawostka, jeżeli chodzi o te imiona starosłowiańskie i generalnie imiona staromodne.
Teraz widzimy, że do tych imion wracamy. Natomiast istnieje taki pogląd, że imię może być ośmieszające z tego względu, że wyszło już z obiegu, że jest staromodne. I wyobraźmy sobie, że można za ośmieszające uznać na przykład imię Hermenegilda, na przykład Rościsław, Świętosława czy też Kunegunda.
Rościsław
Wydaje się, że to zwłaszcza teraz, kiedy widzimy tą modę na powrót do e, imion starych i staropolskich, no wydaje się, że jest to pogląd jednak zbyt kontrowersyjny. Ale istnieje także pogląd, który wskazuje, że imiona pochodzące od wyrazów pospolitych są ośmieszające, na przykład, e, na przykład róża, na przykład hiacynta, lew czy, e, czy zwykła Kalina, tak jak twoja wnuczka, a, a również moja bratanica.
czy zwykła Kalina.
No dla nas to są imiona zupełnie normalne.
Normalne. Przypomnijmy panią Kalinę Jędrusik. Wspaniałą aktorkę.
O tak, no wielka gwiazda, wielka gwiazda, wielka osobowość.
Wspaniałą aktorkę. Dobrze, myślę, że na tym dzisiaj skończymy i zapraszamy na następne audycje poświęcone procedurze zmiany nazwiska albo zmiany nazwiska wtedy, gdy mamy rozwód, albo wręcz przeciwnie, rados-, radosny ślub, prawda?
I zapraszamy na następny odcinek. Kiedy mamy ślub. <laughs>
No i wtedy, gdy będziemy rozmawiali o zmianie nazwiska dziecięcia.
Tak więc zapraszam.
Dziękuję na, na dzisiaj. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.